No dobra, Milka, to poprowadzisz ją tej stadninie? No dobra. Chodź. Okej. Okej, dzięki, że mnie prowadziłaś. Nie ma za co. Cześć, Orlando. Hej, o, hej, jestem Orlando. Miła, jestem Milka. A tak właśnie, co chciałaś mi powiedzieć też? No, coś coś zapytać. Wybacz, Orlando, ale musimy iść. Okej, spoko. Pa, pa. No dobra, no to mów. Wiesz, bo chodzi o to, że są dwa ogiery, które o, o mnie walczą i teraz nie wiem, kogo wybrać. Ale ja nie wiem, jak oni wyglądają. To ci ich pokażę. Chodź. No dobra. To oni. Wow. No i teraz powiesz mi w końcu, kto? Hmm. W sumie no nie wiem, ale ja myślę, że ten po prawej stronie by idealnie do ciebie pasował. No chociaż ten po lewej wygląda tak samo prawie jak, no jak z tej samej rasy co jesteś, ale myślę, że ten po prawej stronie by bardziej do ciebie pasował. Wafel? Tak ma na imię? Tak. Hmm. W sumie i tak się w nim zakochałam, więc on. To i do niego pogadaj. Ja już tak muszę iść, okej? Pa, pa. Wafel? Hmm? O, cześć Milka, co tam? Może możemy pogadać? Um, okej. Mhm. Tak. Co tu się dzieje? Marrakesz? Wybrałaś już kogo chcesz? No wiesz, ja bym do ciebie idealnie pasował, więc wiesz. Marrakesz, ale ja chcę być z Waflem. Co? Ale czemu? Wiesz, po prostu go bardziej kocham. Ych, dobra, jak chcesz, ale pewnie i tak do mnie przyjdziesz i będziesz błagała, żebym został twoim mężem. Hmm. Serio, chcesz być moją <laughs> partnerką? Tak. Hmm. Ach. O, cześć! Hejka! No i jak tam? Jesteśmy razem. O, wiedziałam, pasujecie do siebie idealnie. <laughs> Dzięki. To kiedyś robaczek? No jak to Malaga? No co, pytam się. <laughs> Dobra, nie będę was pospieszała. <laughs> Hejka. Cześć Orlando. Hejka. Aby razem? No, fajnie. Hm? Ech, dobra, idę pobiegać. Pa, pa. Ej, to która z nas do niego podejdzie? Nie wiem.
Hmm. Beza, może ty? Ty do niego pasujesz, ja? No, dobra. Um, cześć. Hmm? Hej. Jestem Beza, ty? Magnum. Może chcesz do nas dołączyć? Prawda, dziewczyny? E, tak, chodź. Dobra. Więc tak, ja jestem Wita, to jest Gwiazdka, hej. No a jak wiesz, to jest Beza, hej. No witam, jestem Magnum, miło was poznać. Znalazłeś jakąś partnerkę? Jeszcze nie. Okej, <laughs> tak się pytałam. A może chcesz, żebym cię oprowadzili po stajni? W sumie nie byłem oprowadzany, bo byłem cały czas w boksie, więc możecie mnie oprowadzić. Okej, to chodźmy w tą stronę. Okej. Dzięki za oprowadzenie. Nie ma sprawy. Okej, to gdzie idziemy? Właśnie. Nie wiem, chodźmy. A może byś chciał? Tak spytam, podoba nam... Którą byś z nas wybrał, tak gdybyś miał, wiesz... E, z was? No? Mm, Bezę. O, <laughs> to fajnie. Szkoda, że nie mnie, ale jestem młodą kucykiem, więc... No ja już troszkę mam lat, więc no. Czy jesteś takim starym kucykiem? No niezbyt, ale raczej tak. No, szkoda. Znaczy, nie jestem stara, ale no już jestem dorosłym kucykiem. Aha, no w sumie ja jestem młodym. Aha. Dobra, chodźmy coś zjeść, bo jestem głodny. Ja też, chodźcie. Cześć, Orland, hej.